Witajcie moi kochani, a dzisiaj przy sobocie tak sobie pomyślałam, miałam zrobić najpierw czytanie emocjonalna pułapka, ale przyszedł inny impuls. <laughs> Dlaczego on, ona się wycofał, wycofała. Ja myślę, że to pytanie często Was nurtuje, no bo ktoś znika nagle i nie wiadomo, co się dzieje, prawda? No i dzisiaj się przyglądniemy temu tematowi i zobaczymy, jakie są powody jego wycofania, jego, tego człowieka. Panowie, jeśli patrzycie na panią, to sobie tylko to odwracajcie, dobrze? Prześwietlimy sobie tą sytuację, która jest, przeczytam energię, która jest najbardziej widoczna w kolektywie, ok? Co nie znaczy, że to jest czytanie prywatne, kochani. To jest czytanie kolektywne, czytanie ogólne, no i na pewno nie z każdym będzie rezonować, ale już wiemy, że dużo osób rezonuje bardzo z tymi czytaniami, więc mnie się póki co udaje <laughs> wyłapać tą najbardziej mocną energię w kolektywie i mam nadzieję, że będzie tak też tym razem. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Dlaczego on się wycofał? Co było powodem jego wycofania? Wiecie co? No przede wszystkim macie do czynienia z mężczyzną o bardzo mocnym ego. To też jest mężczyzna, który mógł już wiele w życiu osiągnąć. Ma swoją pozycję, ma swoje pieniążki, ma może swoją firmę. Także on zna swoją wartość, on wie, kim jest i tutaj słyszę, ja za nikim biegać nie będę. Może masz rzeczywiście do czynienia z człowiekiem, który jest w ciągłym ruchu, bo interesy, bo praca zawodowa, bo dużo podróży, może właśnie podróże związane z pracą zawodową. Więc tu już słyszę, mogła być przeszkoda, bo to nie jest ktoś, kto posiedzi na jednym miejscu. Dlaczego on się wycofał? Całkiem możliwe, że pokazała mu się jakaś inna szansa na miłość. Ktoś mógł się pojawić w jego życiu, kochani.
Ale to też mogła się pokazać szansa, kochani, jeśli chodzi o zarobienie pieniędzy. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. <laughs> Ojejku. Więc on tutaj miał jakiś swój plan, wiecie? Taki na życie. Robię to, co lubię, robię to, co kocham. Dla mnie bardzo ważne jest pieniądze, rozwijanie moich pieniędzy, czy pomnażanie moich pieniędzy, przepraszam. No i rzeczywiście wygląda na człowieka, który bardzo często lubi urlop, który właśnie często właśnie wyjeżdża na urlopy, pozwala sobie na odpoczynek. No jako cesarz to go stać i może sobie na to pozwolić. Czyli masz do czynienia z takim mężczyzną, dla którego ważne są pieniądze. Dla mężczyzny, który lubi podróżować, który lubi też urlop, który jest w energii ego, który ma plan na życie, ale tutaj mówię, dużo się toczy wokół pieniędzy u niego. Weźmy inne karty. To, co powiedziałam w pewnym momencie, że całkiem możliwe, że się otworzyła nowa szansa na miłość u niego. No i wygląda na to, że on wszedł w nowy związek. I całkiem możliwe, kochani, że ten związek pasował do jego świata zewnętrznego. Że ten związek pasował do jego energii. Nie chcę tu nawet mówić, bo mogą być dla niektórych z Was taka sytuacja, że mógł być zmuszony do jakiegoś związku i to go bardzo obciążyła, ta sytuacja. Ten związek mógł być rzeczywiście przez kogoś, na przykład rodzinę, zaaranżowany, a on z racji tego, że może mieć też takie naleciałości narcystyczne, a że ta osoba pasowała do jego wizerunku, nie wiem, może też miał jakiś status społeczny, może wystarczy dla właśnie kogoś, kto lubi być w centrum zainteresowania, wystarczy, że czasami Na przykład kobieta jest piękna, gdzie wszyscy na nią patrzą. A jeszcze jak coś osiągnęła w życiu, nie wiem, ma pieniądze, ma pozycję społeczną, no to już wtedy jest, wszystko pasuje. Ale powiem Wam, że on tutaj walczył, bądź walczy jeszcze właśnie o ten związek, że chce pokazać, że jest wart tej osoby. Tutaj on musiał, wiecie co, ja coś tu czuję, taką energię, że ta kobieta, dla panów może odwrotnie, że ta inna kobieta stała czy stoi ponad nim. Może rzeczywiście ma więcej pieniędzy i on musiał tutaj udowodnić, że on na nią zasługuje. Tutaj musiał sobie udowodnić, że on jest odpowiednim partnerem. Ja nawet czuję tutaj taką walkę u niego o nią. Dlatego był ghosting u Ciebie, ponieważ miał inne opcje do wyboru. To teraz zobaczmy, kochani, bo miał tą opcję, wycofał się, no bo ktoś się inny pojawił. No i zobaczmy dokładnie, co tam się dzieje. No mamy trójkąt, <laughs> znaczy trójkąt, no. Myślę, że Ty nie jesteś w trójkącie miłosnym, no bo ktoś się wycofał i zostawił Cię po prostu gdzieś tam w kącie, a skoncentrował się na kimś, kto bardziej pasuje do jego wizerunku. Czyli wtargnęła się osoba trzecia, tak zwana żmija, aczkolwiek ona nic nie może za to, kochanie. Także musimy tutaj uważać, żeby zaraz tej osoby, nie wiem, nie bombardować jakąś negatywnością, bo to on dokonał wyboru, ta kobieta się pokazała, on dokonał wyboru, ona pasuje do jego powierzchownego świata, no i o nią walczy i tym samym właśnie wycofał się bez słowa z waszej relacji, no i wybrał inną opcję. I teraz sobie zobaczmy, jak mu się układa z tą kobietą. No tutaj praktycznie mamy szóstkę denarów, ale też mamy dziesiątkę mieczy. Aj, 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 aj. No to się chłopina wrąbał. Wiecie co? Powiem Wam tak, no na początku było pięknie, bo było dawanie i branie na równym poziomie, ale tutaj mamy ogromny ból. Zobaczmy dalsze karty, bo dziesiątka mieczy, no to jest praktycznie 10 mieczy wbite w ciało człowieka, czyli ogromny ból.
Mamy też uschnięte drzewo, kochani. Czyli tutaj czuję, że tutaj wszystko umarło, tu wszystko uschło. Całkiem możliwe, że z tą kobietą ma dziecko, bo ją położył jako cesarzową. Może rzeczywiście nawet był ślub, czy się ożenił. Jeśli nie, no to całkiem możliwe, że ma z tą kobietą dziecko. Powiem Wam tak, on się stara, ale na tą dziesiątkę mieczy muszę jeszcze położyć karty. No on jest pełen ognia, pełen pasji i tutaj jest jakaś, może rzeczywiście razem pracują, ale wiecie co, no tu mamy diabła, czyli tutaj jest jakieś uzależnienie, jakaś obsesja, coś toksycznego w tym związku. I wiecie co, ja jeszcze sobie sprawdzę tą dziesiątkę mieczy, bo ona mnie bardzo zastanawia. O co chodzi z tą dziesiątką mieczy? Kto kogo zranił? Dlaczego i kto tak tutaj cierpi? O co chodzi z tą dziesiątką mieczy? Oj, będę musiała, wiecie co, wyciągnąć kartę, bo... O co chodzi z tą dziesiątką mieczy? Ach, powiem Wam, że między nimi jednak jest bardzo dużo różnic. Tu może być rzeczywiście różnica w poglądach, w religii, może różnica wieku. No i tutaj ktoś musiał, może oboje, przejść przez taką ciemną noc duszy. No właśnie. Tutaj nie było szczerości i tu opadły maski, kochani. Tutaj wyszły jakieś tajemnice na wierzch, które były długo właśnie ukrywane. Tu mamy takie podwójne życie. Co może być takim podwójnym życiem? Jeśli nie, załóżmy, inna kobieta w jego życiu, bądź w jej, bo to może działać w obie strony, że to ona mogła mieć podwójne życie, że ona mogła jeszcze kogoś mieć. Albo jakąś taką, wiecie, ciemną stronę duszy na przykład. Co może być takim właśnie noszeniem masek, ukrywanie czegoś. Na przykład, kiedy mężczyzna, to mi od razu przyszło do głowy, kiedy mężczyzna ma żonę, ma rodzinę, jest wszystko pięknie, ale prowadzi drugie życie, czy na przykład ma jakieś swoje upodobania, na przykład seksualne, którymi żyje na przykład w takim, wiecie, czerwonym domku. On tam chodzi, bo tam na przykład jest jakaś pani, która daje mu to, czego żona mu w domu nie daje. To jest na przykład podwójne życie. To jest jego maska. Drugą maską może być na przykład gry hazardowe, jakieś ciemne, dziwne interesy, o czym żona może nie wiedzieć. I to samo może się tyczyć tej jego partnerki. Że tutaj mamy wielkie różnice między nimi, ale też mamy właśnie to podwójne życie. Może nawet oboje coś przed sobą ukrywają. No bo mając tego diabła, mamy jakieś uzależnienie, mamy jakieś obsesje, mamy jakąś toksykę. No zobaczmy na tego diabła. No. Mamy właśnie energię seksualną, kochani. Zarówno ona, jak i on mogą mieć jakieś swoje dziwne upodobania, ale też może być tak, że zarówno jedno, jak i drugie po prostu wali sobie wrogi. Czyli zarówno ona, jak i on mogą mieć jeszcze kogoś na boku. Tak to wygląda między nimi. I całkiem możliwe, że tutaj coś wyszło na jaw i praktycznie oni siebie zranili nawzajem. Zobaczmy, jak tam wygląda ta sytuacja między nimi. Dokładnie teraz, jak to teraz wygląda między nimi. As mieczy odwróconych. No nie będzie prawdy, kochanie. Nie będzie prawdy. On jest w bardzo wrogiej energii w stosunku do niej. I mamy dwójkę odwróconą, czyli jeszcze nie dokonują wyboru. Tutaj jakiś wybór został odsunięty na koniec, ale mimo wszystko wszystko runęło. Tutaj jeszcze mogli próbować coś ratować, ale z runą z kartą świata i z runą Hagalaz tutaj coś runęło, tu się wszystko zawaliło. Tu już nie ma co zbierać, kochani. No i wygląda na to, że w tej chwili albo są w separacji, a może nawet w trakcie, bądź w czasie rozwodu, czy po rozwodzie, no bo mamy dziewiątkę denarów. Ogólnie mógł być rzeczywiście podział majątku i każdy sobie dobrze żyje jako szczęśliwy singiel. Jednakże tak naprawdę oni się nie do końca jeszcze puścili, no ale to puścili, wiecie, o co chodzi, rozstali, ale całkiem możliwe, że tu chodzi o dziecko, jeśli jest dziecko, jeśli nie, no to mogą być inne sprawy. No i położyła nam się Królowa Mieczy, czyli to jest kobieta, która często symbolizuje kobietę wolną, niezależną, która wyciągła swój miecz i się odcięła. Także tutaj mamy do czynienia z energią, kiedy no tam mu nie wyszło po tamtej stronie. Ale jak już tak patrzymy, nie wiem, czy Was to interesuje, ale zobaczmy, w jakiej energii on teraz jest, jeśli chodzi o Ciebie. W jakiej energii on jest teraz, jeśli chodzi o Ciebie.
Dziewiątka buław, koło fortuny. No, tu jest jakaś bariera między wami, zdecydowanie, no ale nie ma się co dziwić. Tutaj działa przeszłość, teraźniejszość i również przyszłość. Koło fortuny o tym mówi. Dziesiątka denarów i arcykapłanka. No proszę. Wiecie co? On wie doskonale, że Ty jesteś jego przeznaczeniem i tu czuję taką energię, kurde, to co było mi przeznaczone, zostawiłem na boku. Dziesiątka kielichów to jest spełnienie emocjonalne. Tam miałem wszystko, czego potrzebowałem. I do tego jeszcze arcykapłanka, kobieta tajemnica. Kobieta, która nie przywiązuje wielkiej wagi do jego portfela, która jest bardzo uduchowiona, która widzi więcej, czuje więcej. No i dokładnie w takiej energii, tak on Cię widzi, w takiej energii jest, jeśli chodzi o Ciebie. Zobaczmy, czy możesz jeszcze na coś liczyć z jego strony. Pustelnik, ósemka mieczy, piątka mieczy i królowa buław. Powiem Wam tak, on się nie odważy. Mamy długie wycofanie, koncentracja na sobie. On tutaj będzie dużo analizował, potrzebuje ciszy. Ósemka mieczy odwrócona, możemy mówić, że on wie, że to można jeszcze naprawić, ale z piątką mieczy myśli, że już jest ziemia spalona, że ty nawet chyba nawet nie popatrzysz w jego stronę i wiecie dlaczego? On nie jest w stanie popatrzeć tobie w oczy, a ty się odwracasz z całej tej sytuacji jako królowa buław. Kobieta, która zna swoją wartość. On wie, że ty jesteś w poczuciu własnej wartości i on też tak cię widzi. I praktycznie tutaj naprawdę czuję taką energię, mógłbym to i może jeszcze uratować, ale jak ja jej spojrzę w oczy, a po drugie, czy ona w ogóle będzie chciała ze mną rozmawiać. Taką energię tutaj właśnie czuję. Ja myślę, że jeśli chodzi o ciebie, to w momencie, kiedy on ci właśnie wywinął taki numer i się wycofał, to ty nie sądzę, żeby to było ci obojętne, ale w tej chwili jesteś w takiej energii, stracił, po prostu stracił. Ja wiem, kim ja jestem, ja wiem, jak wyglądam, ja wiem, co ja sobą reprezentuję. Jeśli ktoś mnie zostawił na deszczu, no to ma pecha i on o tym doskonale wie. On tu czuje naprawdę taką dużą energię wstydu z jego strony. Jak ja bym jej miał spojrzeć w oczy?
Wiecie co, on jeszcze poczeka, aż lody stopnieją, aż minie trochę czasu, aż ci opadną emocje. Tutaj on wie doskonale, że na ten moment nie ma co ruszać w Twoim kierunku, bo Ty go kompletnie będziesz blokować. Tutaj nie ma szans, dlatego jego strategia jest taka: poczekamy. Poczekamy za jakiś czas, kiedy emocje opadną, to wtedy mogę coś zrobić, bo na ten moment on mówi, że gdyby on ruszył, no to jest tylko kłótnia, stres emocjonalny, jakieś ciężkie dyskusje, na co on nie ma ochoty. Zresztą kto ma ochotę, a już mężczyźni tym bardziej. Zobaczmy, czy kiedy minie trochę czasu, spróbujemy później sobie określić ten czas, co on może zrobić. O, będzie chciał nowego początku z Tobą. Będzie chciał coś naprawić, uzdrowić. Możesz nawet usłyszeć, słuchaj, jesteś spełnieniem moich marzeń, jesteś moją gwiazdą na niebie. Bądźmy razem, cieszmy się. Tu nawet słyszę taką energię patchwork familię. Ty masz dzieci, ja mam dzieci, stwórzmy piękną rodzinę. Niech się spełni to nasze marzenie z wcześniej. No i tutaj będzie Ci okazywał bardzo dużo uczuć, bo to jest król kielichów. Zobaczmy, czy to będzie szczere, kochani. Czy to będzie szczere. Wiecie co? Trójka mieczy odwrócona. As denarów. On w ogóle nie będzie brał pod uwagę, kochani, tego, że on Cię tak mocno zranił. To tak jakby tego tematu nie było. On będzie chciał to całkowicie wymazać. Ale powiem Wam, z asem denarów całkiem możliwe, że tak, że to jest szczere, że on powie, że jednak ma uczucia, Ty jesteś spełnieniem, on będzie chciał coś naprawić, coś uzdrowić i będzie chciał wykorzystać tą szansę z Tobą, będzie chciał tego Waszego wspólnego szczęścia. To będzie szczere, ale to będzie na zasadzie: proszę, nie rozmawiajmy o przeszłości, nie rozmawiajmy o tych moich błędach, o tym numerze, który Ci wywinąłem. Dla niektórych z Was całkiem możliwe, że już właśnie o tej sytuacji powiedziała Wam jakaś tarocistka, ktoś Wam to coś wywróżył. Może właśnie dowiedzieliście się, że jest osoba trzecia, puściłyście to wolno, było rozstanie.
Ale powiem Wam, że może być tak w przyszłości, że spotkacie się, umówicie się na dobre jedzonko i wtedy zdacie sobie oboje sprawę z tego, że tak naprawdę jesteście dla siebie stworzeni. Całkiem możliwe, że to była lekcja karmiczna zarówno dla niego, jak i dla Ciebie. Ja broń Boże, tutaj nikogo nie usprawiedliwiam, kochani. Więc tutaj nie chodzi o te, wiecie, zaraz komentarze, nie, nie, jak poszedł, to niech spada. To tutaj może być, ja mówię, zakładam opcję, kiedy się na nowo spotkacie, odżyją te wszystkie uczucia i zdacie sobie oboje sprawę z tego, zaraz na tym pierwszym spotkaniu, po tej waszej rozłące, że tak naprawdę to jest dokładnie ta osoba, która najbardziej do ciebie pasuje, że nadajecie na tej samej fali, że to jest naprawdę taka relacja z przeznaczenia, że wy jesteście sobie przeznaczeni. Jak długo nie ma tego kontaktu, to mówię, on może myśleć, że ty nie chcesz, jak ja jej popatrzę w oczy, ty powiedziałaś koniec, bo już może się dowiedziałaś od jakiejś tarocistki, że kogoś tam ma i puściłaś to wszystko wolno. Ale w momencie, kiedy się spotkacie, bo może tak być, że załóżmy po, nie wiem, 2 latach rozłąki zaprosi cię na kawę czy na kolację i w momencie, kiedy <laughs> usiądziecie naprzeciwko siebie, popatrzycie sobie w oczy, zdacie sobie sprawę z tego, że te uczucia nadal są. Że one tak naprawdę nigdy nie wygasły, tylko mogły je przyciemnić właśnie te negatywne emocje typu rozczarowanie, złość, czasami nawet nienawiść, no ale nie ma się co dziwić, kochani, jeśli ktoś Was zostawia gdzieś tam na boku. No dobrze. To zobaczmy, kochani, co nam powiedzą anioły do tego czytania. Co nam powiedzą anioły do tego czytania? No, tutaj rzeczywiście może się coś wydarzyć między Wami w najbliższej przyszłości, w nadchodzących tygodniach. Ważne jest, abyś Ty dokładnie wszystko przemyślała i odpowiedziała sobie szczerze, czy Ty chcesz tego kontaktu, jeśli on się odezwie, czy potrafisz mu wybaczyć, czy potrafisz mu na nowo zaufać. Bo jeśli jesteś tego zdania, że nie, tutaj już nie ma co naprawiać, to nie ma sensu się też spotykać, jeśli on coś takiego zaproponuje. No chyba że chcesz mu wygarnąć i wylać lampkę wina na spodnie. No to wtedy <laughs> spoko. Ale tutaj anioły mówią, że ty jesteś gotowa do tego, aby stawić temu czoła i ty wiesz, co masz robić. Ty wiesz doskonale, co masz robić.
Zobaczmy, jaka runa pieczętuje nam to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie? O, mamy dwie. Najpierw mamy Thurisaz, Bóg siedzi za sterem. To jest relacja właśnie to, co powiedziałam. Całkiem możliwe, że musieliście oboje przejść jakąś lekcję karmiczną. On z tą karmiczną partnerką, a ty może miałaś właśnie wejść w poczucie własnej wartości. I co mamy jeszcze? I mamy, kochani, lot. Tutaj będzie ruch, będzie komunikacja, tu będą zmiany, tutaj się będzie dużo działo, kochani. Może nawet i podróże. Lot to również podróże. Ok, co nam powiedzą orakel karty jeszcze do tej energii? O, i znowu mamy pizzę. No będzie to spotkanie <laughs> na tą pizzę. Może rzeczywiście lubiliście i lubicie chodzić czy jeść pizzę. Mamy koziorożca. No, całkiem możliwe właśnie w nadchodzących tygodniach, że Sylwestra możecie dostać rzeczywiście jakąś propozycję wyjazdu na Sylwestra, czy spędzenia razem Sylwestra. Jeśli jeszcze koziorożec, no to jest wszystko grudzień, styczeń, kochani. No i mamy jeszcze święta. Tutaj możecie być bardzo miło zaskoczeni właśnie na święta. Może zacznie się od tego, że wyślę Wam życzenia świąteczne, będzie chciał się spotkać. No to będzie dla Was taka niespodzianka świąteczna. I całkiem możliwe, że Sylwestra, jeśli Wy chcecie, możecie spędzić razem, kochani. No tutaj rzeczywiście mamy nadchodzące tygodnie. Tutaj nie ma jakiejś dalekiej energii. No i mamy jeszcze czas, bo jeszcze mamy, kochani, do końca mamy wrzesień, październik, listopad. Może rzeczywiście od 3 miesięcy w ogóle nie macie kontaktu, a on tutaj się wznowi i to może być, jak mówię, już w grudniu czuję. Ok, to teraz zobaczmy jeszcze cyferki. Co mamy? Jedynkę. Jeden dzień bądź tydzień. Coś może się bardzo szybko wydarzyć, kochani. Co mamy? Ty odzwierciedlasz świat, a świat odzwierciedla Ciebie. Czyli, kochani, jaka Twoja energia, w takiej energii on ruszy.
Mamy piątkę, 5 dni, 5 tygodni. Ty podejmujesz sama decyzję. To wszystko, co tutaj się pokazało, czy ta historia pójdzie dalej, czy też nie. Wszystko zależy od Ciebie. To jest w Twoich rękach. Mamy ryby 12 i mamy początek i koniec. Ty sama wybierasz czas. I znowu mamy to potwierdzenie, że to Ty dyktujesz warunki, czy Ty podyktujesz warunki, jeśli on wróci. Kilka samców jeszcze. Ok, mamy. Mamy motylka, no mamy tą transformację. Mamy drzewo życia, czyli mocne połączenie, zarówno to spirytualne, jak i tutaj ziemskie. Jeszcze raz mamy kwiat lotosu, no mamy tą naszą śnieżynkę, czyli zimą coś się wydarzy. Tutaj mamy pięknego elfika, nie wiem, może Ty lubisz elfy, on, wierzycie w coś takiego, więc to będzie dla Was czytanie. Mamy literkę X i mamy akty X, Y, czyli tutaj mamy jakąś dziwną, tajemniczą energię, kochani. <laughs> Okej, to tyle ode mnie. Jeśli Wam się to czytanie podobało, a nawet jak nie, to dajcie tą łapkę w górę, dobra? Kto jeszcze nie podbił wideo, to zapraszam serdecznie, bo to wszystko działa na naszą wspólną korzyść. Miłego weekendu i do zobaczenia, do usłyszenia, kochani. Buziaczki, Wasza Agnieszka. Mua.